Dzień dobry, jest 19 września. Jesteśmy w trakcie izolacji matek na zimę. Zastosujemy izolator Chmary, tylko troszkę go zmodyfikowaliśmy. Wycięliśmy górną część, właśnie tak jak tutaj widać. I będzie to na pewno ułatwiało wypuszczanie matek po zimie. Matulka już jest w izolatorze, więc zaraz ją włożymy do gniazda. No i gniazdo mamy przygotowane. Tutaj akurat będziemy mieć 8 ramek, czyli po 4 ramki po każdej stronie. Jest jeszcze sporo czerwiu. Dobra, tu mi Monika pomoże, bo mi tak jedną ręką ciężko. Więc mamy gniazdo po 4 ramki z każdej strony. No i pod gniazdem mamy półkorpus, właściwie z suszem. I tam mamy 5 rameczek włożone. No i taki koreczek spowoduje to, że na wiosnę uda nam się ją w prosty sposób otworzyć i wypuścić. Jest jeszcze sporo czerwiu, tak jak mówiłem, więc matka wylądowała w środek i dalej będziemy jeszcze zalewać gniazdo. No i w listopadzie zrobimy, czy tam koniec października zrobimy sublimację kwasem szczawiowym.